Siema, ja jestem Hollis i witam was w pierwszym odcinku z Minecraft na serwerze Verteza Build Battle. Dzisiaj ze mną jest
Kasper 69. Siema.
696.
O, nieważne.
On się tak nazwał tylko. No i gramy sobie dzisiaj na Build Battle. Nie na Build Battle, przepraszam, ludzie, na Skywarsach. I gramy sobie na Skywarsach. I dzisiaj tak wyjątkowo jest ten niefajny gość ze mną. O, coś we mnie szczeliło, ale nie wiem co.
I te dostałeś jakieś.
A, o to chodzi. Dobra, ja mam diamentowy miecz, więc.
Okej. Mamy soja czy nie?
Co? Nie wiem, może.
No.
No, Kacper się do mnie kopie, a ja go teraz zepchnę śnieżką, chamsko. Co, spadłeś?
Tak.
Kto cię zeszczelił?
Ty na środku? I to akurat wtedy, jak powiedziałeś, że spałeś mnie śnieżką.
O, przypadek? Nie sądzę.
Kurde, głupio to.
O! Widzą widzowie, co się ze mną dzieje. No, jasno.
Umarłeś?
Tak.
No.
Dobra, więc wrzucimy jeszcze, pójdziemy jeszcze na jedną arenkę. Ostatnią.
Ta pierwsza była taka ciulowa.
Nie. No, chodź na tą. No, szybko wbijam. I tak. <laughs> Dusza na trzewiki Rambo. Dobra. I właśnie po tej arence idę otwierać. Nie, po tej arence nagram jeszcze ostatnią arenę. I idę jeszcze otworzyć skrzynię chyba. Albo nie pójdę otworzyć skrzyni, bo nie pamiętam którą. A tak w ogóle to jestem wam wdzięczny, że dobiliście kilka tam 41 chyba łapek pod odcinkiem zapoznawczym. Nie, pod intrem 40 coś, a pod zapoznawczym 30. To jest dla mnie naprawdę dużo, jak jestem takim małym, mniejszym youtuberem od takiego Reziego na przykład. Podziękowania.
Mam spodnie spawacza.
No, widzicie? Lubi spawać.
Tak.
Bez komentarzy. A jeszcze pod statkiem jest jedna ta skrzynia. O, fajny miecz dostaliśmy. Tytana. Żelaznego tytana, znaczy tego kamiennego, tak? To jest kamienny? Nie wiem, nie widzę, chyba tak. Tak, kamienny.
No gość się do mnie tepnął.
My się tu kampimy, bo basu nie boimy.
Ej, no nie wierzę.
No widzicie, on już umarł, a my nie. Więc... I nawet nie chcę umrzeć, żeby tą arenę jak najdłużej pociągnąć.
Bo tu są już wykokseni ludzie, bo to są klasy. I na przykład mogą mieć jakieś, mogą mieć jakieś klasy, na przykład, nie wiem, co idzie do ciebie właśnie ten typ, co mnie zabił.
No właśnie, tu są klasy.
Pewnie go zwaliłeś. Ale powiem ci, że on PvP.
Uuu.
I to była właśnie klasa Blaze.
No właśnie. Więc...
Więc jak ktoś chce.
No właśnie, więc jak coś, to powodzenia. Chodź na wodę, szybko.
Czekaj.
No i nie dołączyłeś, Jezu. No, ty wody nie widzisz. Chodź na mleko.
Okej.
Aha, bo ty weszłeś na mleko, brawo. Mhm. No i to jest właśnie mądrość. I tylko mi się odcinek przedłuża przez ciebie. Nieważne, bo to jest po prostu... Tak samo możecie zobaczyć na kanał Adventure'a, jak myślał, że się nie nagrywa i zaczął na mnie krzyczeć, że nie zresowałem, jakby grali w Lola, a potem jak się dowiedział, że jest odcinek, to już się uspokoił. To jest cały Kacper. Tak, to, tak, Polska Ani.
Ja? No nie wiem. Tak jakoś.
<clears throat> Zapraszam na serwer Verteza w ogóle. On wyciszył się, nie wiem czemu.
Musiałem.
On musiał się wyciszyć. Zapraszam na serwer Verteza w ogóle. Fajny serwer, jeśli lubicie takie gierki.
Ogólnie serwer jest fajny, tylko
Tylko te klasy, nie?
moim zdaniem itemy na początku są trochę za bardzo wykokszone.
O, widzicie? Widzowie, kochani, jak się wchodzi do parkouru. No w sumie nic takiego dobrego nie ma. Aha, jestem poza walką.
I nie mogę budować.
No, ja też.
Ej, o co chodzi?
<laughs> Nie, nie wiem to. Dobra, ja się zabiłem.
To ja jeszcze lepszy.
Chodź się pożegnać.
Ja to przetrwam, ja to przetrwam.
No weź, no to dobra. To
I oczywiście. O, przeżyłem, przeżyłem.
ja się żegnam. Ja jestem Hollis.
Czekaj, czekaj.
To był taki trochę mniejszy odcinek z Minecrafta. To był taki pierwszy odcinek.
Jestem.
I ze mną był dzisiaj
Kacper 696.
696. I dziękuję wam naprawdę za te odsłony. No to trzymajcie się, na razie.